To jeszcze raz dziękuję za tę Tak.
Gmina i gmina. To, że romantyk. Zapraszam. No, 4 bańki. Kalwaria zasługuje na to, panie burmistrzu, żeby komunikacyjnie się poprawiło, chociaż nie jest źle, ale 4 miliony to jest ogromny szacunek. Bardzo gratuluję. Proszę.
Krótka refleksja. Miasto biznesmenowe i święte pozdrawia. Proszę Państwa, dla mnie zaszczyt i miły obowiązek uczestniczenia. Dedykuję podziękowanie po pierwsze panu premierowi, ministrowi Adamczykowi, panu wojewodzie, wicewojewodzie, waszym dyrektorom, Gołdzie i Dylowi.
Przede wszystkim.
To są osoby charyzmatyczni, życzliwi i służebni.
Przyda się kasa. 522 tysiące. Nowy samorządowiec, ale daje radę. Starsi koledzy powinni go wspierać, bo zasługuje na to. Wszystkiego dobrego. Wszystkiego gratuluję. 280 tysięcy. Mam nadzieję, że bez problemu. Zapraszamy. Wiem. No to będziecie zwracać. <laughs> Słuchajcie, my musimy się zastanowić. Gratuluję.
Co zrobić z tym powrotem do szkoły?
Będziemy się zastanawiać, bo ja nie znam odpowiedzi. Trzeba przez osuwiska. Mam nadzieję, że to jest kropla w morzu potrzeb. 280 tysięcy. Dziękuję bardzo. Gmina Wieprz, jest pan wójt, pani wójt jest.
Oczywiście, ja zawsze jestem.
800 tysięcy od zawsze, pani wójt, 798 tysięcy.
Tak, już jestem po przetargu dzisiaj.
Bardzo. Już pani wydała, co?
Nie, dziś otworzyłam przetarg, także.
To pięknie. Gratuluję, bo jeszcze jedna rzecz nie została powiedziana,
A ja.
Oszczędności były?
że wszyscy musicie zdążyć przetargi zrobić do końca roku.
Tak, duże są oszczędności. 1 234 000 wyszło, także.
Drugą.
Tak.
Tutaj Wiginiu podszedł tą powiatową, dlatego że
Chodź tu. Chodź tu, Gienek, właśnie sumujcie to. Inwestycji będzie w Wadowicach.
większość tej planszy zostanie też w Wadowicach. I co to oznacza? Szanowni Państwo, oznacza to, że w Wadowicach za kilka miesięcy rozpoczynamy inwestycje. Trzy. Jedną już de facto rozpoczęliśmy, bo podpisaliśmy umowę na budowę mostu w Chocznie. Ale te dwie inwestycje, czyli ulica Lwowska, która jest największym dofinansowaniem w województwie małopolskim. Ze wszystkich gmin, a złożono ponad 180 wniosków w województwie małopolskim, największe dofinansowanie Anno Domini 2019 trafia do Wadowic. Po 4 latach kompletnego marazmu, czy nawet dłuższego, jak wspomniał pan wicewojewoda, na dłuższym okresie, wracamy do pierwszej ligi z dwoma gigantycznymi inwestycjami.
Tylko nie z paraliżu i miasta. Chcemy przez nie przejeżdżać.
No, Nie ukrywam, że przez jakiś czas może ten przejazd być jeszcze bardziej utrudniony, ale te dwie drogi, o których wspomniał pan starosta, czyli ulica Lwowska i Sienkiewicza, to łącznie 30 milionów złotych. 30 milionów złotych na realizację tych dwóch inwestycji, większość na ulicę Lwowską. Szanowni Państwo, same te instalacje i sieci, które będą znajdowały się pod tymi drogami, 15 milionów złotych. To są środki niekwalifikowane, które przekaże gmina Wadowice.
I których nie widać, bo wszystko zakopane w ziemi.
Których nie widać, bo będą w ziemi, ale to są, żeby sobie zdać z tego sprawę, to są rury takie, że każdy z Państwa mógłby wyprostowany przejść tą arterią wodociągową. Wodociąg na ulicy Lwowskiej, główna arteria wodociągowa powiatu wadowickiego. Wodociąg na Sienkiewicza, w którym woda będzie płynęła do gminy Tomice i do gminy Brzeźnica, do kolegi Antosa.
No to co? Ty, bo ci daje Bartek, Bartek ci wodę daje, panie wójcie.
Modernizowana nie tylko sieć wodociągowa, kanalizacyjna, kanalizacja deszczowa, sieć elektroenergetyczna, wszystkie sieci tych podziemne będą kosztowały 15 milionów złotych. Wartość tych dwóch inwestycji 30. Wraz z ulicą Lwowską wybudujemy nowy ciąg pieszo-rowerowy, zmodernizujemy wszystkie, tak samo na ulicy Sienkiewicza oświetlenie, będzie nowoczesne oświetlenie LED, będą nowe przystanki autobusowe, nowe miejsca parkingowe na samej ulicy Sienkiewicza, 80 miejsc parkingowych, poza tymi 130, o których mówiłem miesiąc temu, podpisaliśmy umowę na budowę nowego parkingu na Starej Rzeźni obok rzeki Choczeńki. To jest kompletna przebudowa centrum Wadowic, tak? Ta ulica Lwowska nie będzie jakiś, jak wspominał, jakiś deptak połączony z ruchu łuner, to będzie zwykła droga gminna, kompletnie przebudowana, o wyższych parametrach, jeśli chodzi o trwałość tej drogi. Będą kupione ławki, zmieniamy również całe te tereny zielone, będą nasadzenia nowych drzew, będą huśtawki, będzie bardzo piękna infrastruktura towarzysząca na całym tym ciągu właśnie od ulicy Lwowskiej i Sienkiewicza, więc można powiedzieć, że za kilka miesięcy ta część Wadowic zmienia się w rozbudowę, bo jak Państwo wiecie, nie dalej jak w tamtym tygodniu podpisano też wielomilionową umowę na przebudowę ronda na ulicy Wałowej, więc to naprawdę będzie rekordowy czas dla Wadowic. Rozpoczynamy okres gigantycznych inwestycji. Bardzo się cieszę, że tutaj koledzy samorządowcy przyjeżdżają z tak niewiarygodną kasą.